Czy panowie spełnili nasze oczekiwania na Dzień Kobiet? Czy może tylko skończyło się na planach? Dzień Kobiet kojarzy nam się nieodłącznie z kwiatami. Czy panowie nadal chętnie kupują swoim partnerkom kwiaty?
Oj tak, bardzo chętnie. Myślę, że kwiat to jest taki prezent, który nigdy nie znudzi się kobiecie. I przyznam, że 8 marca to dzień, kiedy kwiaciarnia pełna jest mężczyzn od rana do wieczora.
A panowie jakie kwiaty najchętniej kupują?
Myślę, że tulipany. Era goździka już dawno minęła. Goździk został wyparty przez tulipana i jest to kwiatek, który mężczyźni bardzo chętnie kupują.
Czy są hojni?
Tak, są bardzo hojni. Z reguły nie jest to tylko jeden kwiatek, a najczęściej jakiś ładny bukiet. Ale zdarzają się też tacy, którzy mają wiele pań do obdarowania i wtedy wiadomo, że jest to pojedynczy tulipan. Ale sporo osób kupuje bukiety.
Dlaczego kwiaty kojarzone są przez tyle lat z Dniem Kobiet?
Myślę, że jest to taki ponadczasowy prezent. Niezobowiązujący, nie wyrażający zbyt wiele, ale też odpowiedni. Poza tym kobiety zawsze lubiły kwiaty i lubić je będą zawsze.
Często się mówi, że kobiety są jak kwiaty.
Myślę, że jest w tym dużo prawdy i panowie na pewno kwiatów nigdy nie przestaną kupować, mimo że pojawia się sporo innych zamienników, gadżetów, cukierki, czekoladki, likiery, maskotki, ale kwiat zawsze pozostanie kwiatem i myślę, że nigdy nie przestaniemy ich sprzedawać na 8 marca.
Czy jako prowadząca kwiaciarnię również otrzyma Pani kwiat od swojego męża?
Liczę na to. Poza tym mężczyźni, którzy tutaj do nas przychodzą, nasi stali klienci, dostawcy i znajomi, zawsze nam przynoszą kwiatki, ponieważ my, mimo że pracujemy przez cały rok z kwiatami, nigdy ich nie mamy dosyć jako prezent, prawda? Bo jako towar, który sprzedajemy, to traktujemy już tak bardziej bezosobowo. Natomiast jako kwiat przyniesiony do domu bardzo chętnie i nigdy nam się nie znudzi.
Czy liczy Pani na jakąś ładną wiązankę rozbudowaną, czy może jakiś symboliczny kwiatek od męża?
Mój mąż zna mój gust i wie, że zawsze kiedy wręcza mi kwiaty, to mają być to kwiaty bez dekoracji. Wie, jakie kwiaty lubię. Białe róże i tulipany. I to są zawsze duże ilości, bez żadnej dekoracji, tylko związane. I co roku tak dostaję.
Kwiaty są dosyć nietrwałe. Jak należy je przechowywać?
Przede wszystkim codziennie zmieniać wodę i podcinać. No i to wystarczająca recepta na to, żeby kwiatek w miarę długo postał.
Jak przygotuje się kwiaciarnia na Dzień Kobiet?
Z reguły co roku przygotowujemy się dosyć solidnie, ponieważ to jest czas, kiedy tych kwiatów sprzedajemy bardzo dużo. Nie magazynujemy ich, kupujemy dzień wcześniej. No powiem, że jest to parę tysięcy kwiatów.
Marilyn Monroe śpiewała, że diamenty są najlepszymi przyjaciółmi kobiet. Czy panowie, idąc za tą radą, chętnie kupują swoim partnerkom prezenty w postaci biżuterii?
Tak, panowie coraz częściej kupują biżuterię, zamiast kwiatka przychodzą, kupują kolczyki, zawieszki. W tej chwili mamy nową kolekcję bransoletek My Kids, które specjalnie nasze projektantki zrobiły dla kobiet w tym szczególnym dniu. Ceny są konkurencyjne, więc myślę sobie, że każdy pan coś u nas wybierze.
Jednak biżuteria jest prezentem dosyć drogawym. Jak panowie na to patrzą?
No tutaj wszystko zależy od zasobności portfela. Mamy biżuterię, która jest niedroga, więc ktoś może wybrać sobie coś, które nie jest jakaś tam wysoka cena. Jest biżuteria też złota, srebrna, które ceny są naprawdę wysokie. Zależy od tego, jak ceni swoją panią, na ile stać pana i w taki sposób tutaj my z chęcią doradzimy, pomożemy, jak pan sobie nie poradzi, służymy zawsze, jeżeli tylko możemy pomóc. Także zapraszamy serdecznie. Można coś u nas wybrać dla pani w tym szczególnym dniu dla niej.
A co jest częściej wybierania, srebro czy złoto?
No w tej chwili częściej wybierane jest srebro. Jest ostatnimi czasy wybierana biżuteria, która jest robiona ręcznie, tak? Które nasi projektanci, plastycy robią. Są to właśnie bransoletki, które w tej chwili najczęściej panowie kupują. Coś takiego innego, niekoniecznie jest to całe sreberko, jest to w połączeniu z różnymi kamykami. Swarovski cieszy się bardzo wielkim powodzeniem u nas w tej chwili. Także myślę, że wszyscy znajdą coś dla siebie. <laughs>
A pani na Dzień Kobiet na jaki prezent liczy od swojego partnera?
No ja mam nadzieję, że w tym roku mąż się postara <laughs> jeszcze bardziej niż w zeszłym. No nie ukrywam, że zawód zobowiązuje i mam nadzieję, że coś tutaj u koleżanek <laughs> wybierze dla mnie.
A co by pani najchętniej chciała dostać?
Chciałabym dostać coś z biżuterii Swarovskiego, gdyż cieszy się ona teraz powodzeniem, jest bardzo modna, zbliża się wiosna, więc kolory są jak najbardziej tutaj oczekiwane przez nas, przez kobiety.
Coraz częściej zakupy biżuterii są konsultowane. Przychodzi partner z partnerką i razem wybierają. Zdarza się to?
Zdarza się, razem wybierają, ale jest też tak, że panowie przyprowadzają wcześniej swoje kobiety, które pokazują, co im się podoba i potem szybciutko panowie przychodzą, my odkładamy ten towar, rezerwują sobie i w taki sposób kupują. Jest również tak, że biorą na przykład pierścionki kobiet, które my tutaj mierzymy na miejscu i w taki sposób kupują prezenty, jak najbardziej. Sami przychodzą, są odważni, ale są też tacy, którzy przyprowadzają panie, no bo wiadomo, wszystkie panie mają różne gusta. <laughs>
A zdarzają się takie sytuacje, że to właśnie panie przyprowadzają panów pod jakimś pretekstem i mówią: o, to mi się podoba, tamto mi się podoba.
Tak, zdarzają się takie panie. Panowie są bardzo bystrzy i w ten sposób później mają jak najbardziej prezent, bo wiedzą już, co ta pani chce. I to jest bardzo fajne, dlatego że każda kobieta jest zadowolona, tak? Ma to, co jej się najbardziej podoba, no bo nie wszyscy panowie utrafią z tym prezentem jednak, no bo to nie jest tak, że wszystko nam się podoba. Ale z reguły jest tak, że panie są zadowolone, wymian nie ma później, więc myślę, że każda pani jest zadowolona.
Czy na Dzień Kobiet kupi pan jakiś prezent swojej partnerce?
No właśnie, jestem w sklepie, kupuję.
Co to będzie?
Zawieszka plus kolczyki.
Dlaczego pan się zdecydował właśnie na biżuterię?
No tak, świadomy wybór jest.
Spodziewa się pan, że partnerce będzie podobało się?
Myślę, że tak.
Dzień Kobiet to również świetna okazja do zakupu bielizny dla swojej partnerki. Czy panowie chętnie korzystają z tego pomysłu?
Bardzo chętnie kupują, bardzo chętnie przychodzą, my im bardzo właśnie pomagamy, bo czasami nie znają rozmiarów w ogóle i są śmiechy, każą nam przymierzać. <laughs> Kupują, kupują, kupują. Jest u nas właśnie duży wybór takich stroi tego typu właśnie, różnych kelnerek, policjantek, najbardziej to teraz właśnie jest sprzedawane. To jest taka nowość tutaj.
A czy tradycyjna bielizna również wchodzi w grę?
Też tradycyjna biała, czarna, żeby się przydała, bo my kobiety jesteśmy praktyczne bardzo. <laughs> Chociaż ja staram się namawiać właśnie na te święto, na ten Dzień Kobiet coś innego, coś, co każda kobieta chciałaby w domu mieć, a sama sobie nie kupi.
A czy panowie czują się tutaj trochę skrępowani?
Na początku może tak, jeszcze jakieś 2 lata temu, a teraz nie. Teraz normalnie przychodzą, oni chcą to i to, żeby były bardziej koronkowe, żeby były takie. No nie, myślę, że nie. Też swobodnie my podchodzimy do tych panów, od razu pytamy, od razu pomagamy, więc myślę, że jest fajnie. <laughs>
Czy panowie, którzy tutaj przychodzą, znają się na bieliźnie, na rozmiarach?
Znają się, przeważnie podglądają u pań już na metce w domu. Przychodzą tutaj, kupują, mają też takie określone fasony majtek, jakieś, czasami nawet pan mnie zaskoczy, że nie wiem, jaki to fason, później w internecie szukam, mówię, Boże, sprzedaję w sklepie, a nie znam fasonu. Ale no zdarza się, zdarza bardzo często, że już wiedzą, po co przychodzą, to im się podoba i często się zdarza tak, że to jest bielizna kupowana dla nich, żeby im się podobała, nie kobiecie. <laughs>
A czy jest tak, że wracają tutaj coraz częściej?
Tak, miałam kiedyś tutaj takiego pana, który wchodził chyba 4 czy 5 razy i tak cały czas wchodził i wychodził. I w końcu powiedziałam, no muszę panu coś wcisnąć. <laughs> I faktycznie no, był zdecydowany jakiś tam młody chłopak właściwie to był, ale często jest tak, przychodzą czasami, cały tydzień oglądają, nie są zdecydowani, później przychodzą, a tu było takie ładne, a już nie ma, nie ma.
A czy zdarzają się takie sytuacje, że przychodzi pan ze swoją partnerką i razem wspólnie wybierają?
Tak, na walentynki była taka sytuacja, że właściwie każda para przychodziła razem. Tak, i panie sobie wybierały to, co im się podobało. I razem były zakupy. Właśnie też nawet zaskoczona byłam, że tym razem tak jest.
Czy wśród klientów dominują młodsze osoby, czy też starsze, dojrzalsze?
Młodsze pokolenie też, dojrzalsze też, ale też takie naprawdę panie w podeszłym wieku kupują sobie fajną bieliznę. I wtedy to jest taka bielizna raczej seksowna bardzo. <laughs> Nie wnikam po co, na co, ale są takie klientki.
A pani, co chciałaby pani dostać na Dzień Kobiet?
Ojej, nie wiem. Niespodziankę. Jakąś niespodziankę naprawdę, o której takiej marzę, a właściwie to sama nie wiem, co to by miało być. <laughs> Zaskoczenie po prostu.
O tym, co dostaną kobiety na Dzień Kobiet, zobaczcie Państwo w naszej sondzie.
Mojej żonie zawsze kupuję tulipana od tylu lat, zawsze dostaje ode mnie tylko tulipanka.
O, jeszcze nie myślałem, ale na pewno kwiaty, słodycze i pewno wieczorem na jakąś kolację z winem.
Jeszcze jest troszeczkę czasu, także nie wiem. Jeszcze naprawdę nic nie wymyśliłem.
On ma Dzień Kobiet, imieniny ma, także tylko latem będzie grubsza sprawa. No.
Co to będzie?
No dobrze, na razie pieniążki, a później pomyślimy.
No, kwiaty tak najbardziej popularne.
Ja swojej partnerce na Dzień Kobiet dam mopa. Garnek.
Garnek. Róże.
Czy coś z kosmetyków chciałem żonie kupić i no, bukiet kwiatów do tego wszystkiego. Chyba nie wiem. Zły taki prezent? Nie chyba.
Na pewno jakieś kwiaty. No i pewnie jakiś upominek, ale to tajemnica. Myślę, że jak będzie oglądać program, to lepiej, żeby nie wiedziała. Ale na pewno będą kwiaty.
Kwiatów już wyrosłem niestety w tym wieku, już człowiek odchodzi od tego, chociaż doceniam funkcję kwiatową, ale raczej praktyczne rzeczy. Na co się chyba decydujemy.
Co dam? Na pewno kwiaty.
No na razie to nie wiem jeszcze, zastanawiam się.
Na Dzień Kobiet kwiaty zabiorę gdzieś do knajpy.
No oczywiście kwiaty, to podstawa. No być może jakiś wisiorek, jakiś coś z biżuterii.
Kwiatki. Piękne kwiatki.
Tradycyjnie kwiatka. I to nie partnerka, tylko żonie. Od wielu lat.
Nie wiem.
Niespodzianka.
Garnek i mop. Mężczyzna potrafi to wybrać naprawdę dobrze. Kobieta będzie uszczęśliwiona, bo nie ma nic piękniejszego jak kobieta w kuchni.